Uważam, że najważniejsze to znaleźć odpowiednie drzewo, a jak się już znajdzie odpowiednie drzewo i znajdzie się pod odpowiednim drzewem, to temat do rozmyślań nasunie się sam. Bardzo serdecznie wszystkich witam i zapraszam na krótkie rozmyślanie nad dzisiejszą Ewangelią, w której Jezus zapytany przez faryzeuszów o największe, najważniejsze przykazanie odpowiada, że to przykazanie miłości Boga z całego serca, z całej duszy czy z całego życia, psyche, takie słowo greckie jest, i ze wszystkich sił, a drugie to miłość bliźniego jak samego siebie. Po pierwsze, skąd Jezusowi przyszła do głowy taka odpowiedź, a w ogóle jeszcze najpierw skąd się wzięło to pytanie, a po drugie, co to właściwie tak na dobrą sprawę znaczy miłować, jak to wytłumaczyć? Skąd takie pytanie? No stąd, że w Starym Testamencie mamy sześćset trzynaście przykazań. Oczywiście nam się przykazania kojarzą z dekalogiem, chociaż prawdę powiedziawszy to <laughs> zabrzmi to może paradoksalnie, ale dekalog to właściwie, przynajmniej w tradycji żydowskiej, nie są przykazania, to są wypowiedzenia Boga. A Seret Hadidbrot to znaczy tyle, co dziesięć słów, dziesięć wypowiedzeń, dziesięć jakby zdań, wypowiedzi. Dziesięcioma wypowiedziami zaczynającymi się najczęściej od takiego rozkazu: niech się stanie. Niech się stanie światłość, niech się rozdzielą wody, niech się zaroją wody od ryb, a przestrzeń powietrzna od ptactwa i tak dalej. Dziesięcioma takimi wypowiedzeniami Pan Bóg stwarza świat, naturę, rośliny i zwierzęta. Dopiero kiedy przychodzi stworzyć człowieka, Pan Bóg nie mówi niech się stanie człowiek, tylko uczyńmy człowieka na nasz obraz i podobieństwo. I potem te dziesięć wypowiedzeń powtarza się na górze Synaj, Aseret Hadibrot, czyli to, co my nazywamy dziesięcioma przykazaniami, faktycznie są dziesięcioma wypowiedzeniami Boga, jakby tworzącymi nowe stworzenie. No, ale to są ogólne wypowiedzenia. Nawet jeżeli przyjmiemy, tak jak w naszej tradycji, że to przykazania, to one są dosyć ogólne. No i tradycja ta już starotestamentowa wylicza sześćset trzynaście łącznie zakazów i nakazów. Stąd właściwie trudno się dziwić, że ktoś przychodzi i pyta Jezusa, a które z nich jest najważniejsze? No bo czasem i w naszym prawie jest tak, że się nakładają jakieś przepisy na siebie, czasami trochę są być może z sobą w konflikcie, no trzeba wybrać, co jest ważniejsze. No to najważniejsze z najważniejszych jakie są. Jezus odpowiada, korzystając z takiej rabinicznej teorii, praktyki wyjaśnienia Pisma Świętego, mianowicie bierze dwa różne fragmenty Pisma Świętego, które coś łączy. Łączy je słowo miłość, a właściwie miłować. Pierwszy fragment pochodzi z Księgi Powtórzonego Prawa z rozdziału szóstego. Będziesz miłował Pana Boga nade wszystko, tam ze wszystkich sił, z całego serca, z, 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 ze wszystkich sił. A to jest fragment przy okazji, oprócz tego, że szóstego rozdziału Powtórzonego Prawa, również można powiedzieć żydowskiego pacierza. Każdy pobożny dorosły Żyd odmawia tę modlitwę zaczynającą się od słowa słuchaj, Szma, słuchaj Izraelu, co najmniej trzy razy dziennie. Więc trochę takim, tak jakby pacierz Pan Jezus zaczął odmawiać, można powiedzieć. Od razu pierwsza odpowiedź. Drugi raz słowo będziesz miłował pojawia się, znaczy oczywiście nie, nie tylko, ale tak w tym odpowiedzi Jezusa w Księdze Kapłańskiej, rozdział dziewiętnasty. Nie będziesz nienawidził swojego bliźniego, nie będziesz szukał zemsty, ale będziesz miłował bliźniego swego jak samego siebie. Tak mówi Księga Kapłańska. Jezus łączy te dwa fragmenty, łączy je w jedno największe przykazanie. Pierwszeństwo daje przykazaniu miłości Boga, a jakby zaraz za nim jest to przykazanie miłości bliźniego, jak samego siebie. No potem Jezus to powtórzy, mówiąc, jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, tak i wy im czyńcie. Co to znaczy miłować? Nam często to słowo kojarzy się z jakimś afektem, z jakimiś przeżyciami, z jakimiś emocjami, że och, powinniśmy przewracać oczami, omdlewać, czuć jakiś żar w sercu. No nie bardzo, bo miłować to znaczy przede wszystkim, ja powiem tak, tak powiem najkrócej, najprościej, najprościej jak to może być, taką fajną definicję miłowania. Miłować to znaczy poświęcić komuś czas. Miłować to znaczy poświęcić komuś czas. Popatrzmy, ludzie, którzy są w sobie zakochani, do czego dążą? Żeby jak najwięcej czasu spędzić razem. Człowiek jak ma jakieś obowiązki, jakąś robotę, a to jeszcze nie teraz, a to potem, a to nie mam czasu. Dla człowieka zakochanego nie ma, nie ma, nie ma, że nie ma czasu, jeżeli chodzi o spotkanie z osobą ukochaną, z tym, kogo się kocha. Wtedy się nie liczy czasu, ten czas płynie nieubłaganie szybko, dramatycznie szybko, ale nikomu nie szkoda czasu dla tego, kogo się kocha. Więc trochę tak jakby Pan Jezus mówił, że <laughs> najważniejsze to jest, żeby ci nie było szkoda dla Pana Boga i żeby czasu, żeby ci nie było czasu szkoda dla Pana Boga i żeby nie było ci szkoda czasu dla drugiego człowieka, dla twego bliźniego. Żebyś mu poświęcił tyle czasu, ile chciałbyś, żeby on poświęcił tobie. Tyle uwagi poświęcił Panu Bogu, tyle uwagi poświęcił drugiemu człowiekowi, na ile uwagi sam liczysz. I myślę, że to jest takie dobre wytłumaczenie, dlatego że to nie jest kwestia emocji. Tam jest zresztą takie greckie czasownik pochodzący od słowa, od rzeczownika agape, które znamy pewnie, bo ono się kojarzy ze zgromadzeniem pierwszych chrześcijan starożytnych, z tą rzeczywiście miłością Chrystusa do Kościoła, Kościoła do Chrystusa, wzajemną miłością człowieka i Pana Boga. I ja proponuję takie właśnie wyjaśnienie, że miłować to znaczy umieć poświęcić czas. I to by było na tyle rozmyślań dzisiejszych i rozważań pod drzewem, które sobie znalazłem.